Główną zamieszaną.
Hej.
Czemu ty masz jakiegoś TikToka, ale patusy czy coś takiego?
A, w sensie to jest nazwa dla beki jakby ustawiona z koleżanką, bo się wszyscy tak śmiali, że nasz rocznik to patusy i tak dalej.
A ile lat, przypomnij?
My mamy po 15, on ma 16.
Ja jestem w makijażu, tak tylko dla porównania. Ja mam 23. Dzień dobry. Ona ma 15. 23. 15. Wow.
O kurde.
No to ładna patologia konińska.